Witam wszystkich na drugim odcinku z wędkowania. Dzisiaj przyjechałem na łowisko Przystanek Stawy na Grębowie. Łowisko znane jest z dużych ryb, z dużych karpi, około 10-15 kg. W ubiegłym roku udało mi się złapać tutaj takiego karpia w okolicach 8 kg. Ryby odsunięte są od brzegu w granicach 70-100 metrów, dlatego wędka musi być przygotowana na dalekie rzuty. Założoną mam grubą 15-metrową żyłkę strzałkową, a także podajnik z lotką, aby osiągnąć jak najdalsze wyniki. Moja wędka akurat nie jest przystosowana do dalekich rzutów. Taka wędka powinna mieć przynajmniej 3,90 metra, najlepiej tak 4,20, 4,50, a także duże przelotki i kołowrotek w rozmiarze przynajmniej 5000 z dużą szpulą. A teraz już bez przedłużania zapraszam na odcinek. Jest pierwsze branie już. Teraz zaczęła, widzę, już na maksa uciekać. Mamy, widzę, karp już. Zobaczę, czy już mogę, da mi się go wyciągnąć. Przypon jest, o! Przypon jest założony zadziorowy. Jeszcze sobie go muszę chyba trochę odwinąć. Udało się wyciągnąć. Mamy takiego karpika, ale tak wygląda. Podobny w sumie tak do tego mojego ostatniego, też w granicach tak 7-8 kg. Już go wypuszczamy. Mamy drugie branie już dzisiaj. Ta już aż tak bardzo na początku, widzę, nie walczy. A zaraz zobaczymy, co to się udało złowić. Znaczy się uda złowić, może jeszcze spinka będzie.
Już powoli zbliża się do brzegu. Też widzę już powoli, co to jakiś... O, jesiotr. Już łapiemy za podbierak. Jest. Tak wygląda. Fajny taka sportowa ryba. Trzeba uważać, bo jest taka dosyć szorstka, ostra. Niestety nie mam ze sobą rękawiczek, ale od spodu jak się złapie, to można go trzymać. I jeszcze tutaj zapomniałem, za karpia jest jeden raz i teraz za tego jesiotra drugi. Podajnik załadowany. Pokażę jeszcze, tak to wygląda ten podajnik z tą notką. Teraz trzeba będzie zarzucić. Naprawdę trzeba dosyć sporo tej siły trzeba użyć, tak ile się tylko tej ma siły, bo to się tego nie urwie. Bo czym dalej się zarzuci, to lepiej. Odkładamy na podpórki i czekamy. Stoper i 5 minut. Mamy, widziałem kolejne branie. Już go holujemy do brzegu. Bardzo lekko idzie, ale jest. Ło, malutki taki. Co to jest? Spinka to jest. Trudno.
Jest kolejne branie teraz. Szybko zacinamy. Ło, widać ciężko idzie. Spróbuję o, w tą stronę. Troszeczkę teraz spuściła. W miarę gładko idzie. Staram się w tym czasie szybko tutaj podholować i dowiemy się, co to za ryba. O, tam mi zwiała. Lecz strasznie się tutaj bawi, zaraz mi ucieknie na tą odległość, co ją przyholowałem. No fajnie. Ryba jest naprawdę waleczna. Normalnie jakbym jakąś kłodę ciągnął. Widziałem, to jest taki naprawdę ładny jesiotr. Około metra nawet. Ale za nic nie daje mi się przyciągnąć. Jak go przyciągnę go do brzegu na 2 metry, to ten mi odpłynie 4. On teraz trochę osłabnął. Mam tylko nadzieję, że się nie wypnie. Korzystamy teraz z okazji, że zluzował. O, zaczął walczyć. O, widać, idę po podbierak. Wyciągnięty.
Tak wygląda kawał dziada. Tak właśnie wygląda. Pełny. Tak się właśnie łowi na Grębowie. Ciężko mi go podnieść, bo tutaj się nawet w podbieraku bardzo nie mieści. Udało się podnieść. Ciężki, ale tak się prezentuje. Bardzo fajna ryba. Jesiotr to już jest trzecia ryba, więc klikamy.